Ciężko, naprawdę bardzo ciężko mi się go markowało. Zawsze czegoś brakuje. Jak nie zasięgu spota, to brakuje mobilności. Jak nie mobilności, to czegoś tam. Jesteśmy na przeładunku i tak dalej. Tutaj mamy automatyczne doładowanie, tak samo jak na pojazdach włoskich, dlatego możemy zastosować dosyłacz. Jedziemy. Ogólnie konstrukcja bardzo mi się podoba. Wygląd jest kapitalny. On i tak dostał zmiany. Wargaming mu dał spore zmiany, można powiedzieć, i wzmocnili penetrację i wzmocnili mu delikatnie mobilność, ale mimo wszystko on dalej jest taki nie taki jak na przykład właśnie T L jeden L P C, gdzie mamy świetną mobilność, kapitalne działo, a pomiędzy pociskami też jest przeładunek bardzo, bardzo szybki. Tak, tutaj ten przeładunek jest jednak, jednak jest długi. Chociaż no wiesz, alfa jest potężna jak na meda, no to jest duża, tak, trzysta sześćdziesiąt, tak jak na Burasce. I teraz pytanie powstaje, czy ktoś tutaj pojedzie? Jeżeli nie pojedzie, to będziemy trochę, można powiedzieć, w tylnej części ciała. Ja z chę-, z chęcią bym pojechał tutaj i tak zrobię. Powiem tak, gdybym ja mógł mu cokolwiek zmienić, mógłbym wybrać dwie rzeczy, które mog-, znaczy z dwóch rzeczy maksymalnie, tak? To bym zmienił jednak mobilność. Dodałbym mu mobilności. Ten przeładunek jeszcze bym jakoś dzierżył, bo jest duża alfa, jak na ósemkę, ale zobaczcie, no ta mobilność była zmieniana, ale mimo wszystko to nie jest taki, kurczę, wariat jak na przykład Progetto. A jemu jest bardzo blisko do Progetto. Chmielok, tato, a, Chmielok grał ze mną, no i bardzo dobrze. Fajna tam parka wyszła nam na koniec, pani Mikołajowa i pan Mikołaj. Dietmar Ross. Nikt nie jedzie tu. Trochę źle. <clears throat> No dobra. Jest jeden. No alfa, alfa jest potężna. Praktycznie taka siódemka to tysiąc sto pięćdziesiąt dwa. Jakby nam lepiej losowało, to byśmy go mogli skończyć. Dawać, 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 dawać.
Tutaj i pancerz mamy fajny, bo ta wieża, jak, jeżeli chodzi o ósemki, zobaczcie, jak Buraska nim jedzie. Wariat jakiś taki trochę. Coś wyświeciłem jeszcze. Black Prince, czarny książę. No właśnie, ładnie asysty lecą. No, jakbym miał wentylację, to ten zasięg spota byłby jeszcze lepszy, dziesięć metrów więcej. No jedź, stary, jedź. Albo poczekaj, ja się załaduję i wtedy możesz jechać. No widzę, Burasku kapitalnie gra. Czym dłuższa bitwa, tym lepiej dla nas. To jest plus tego czołgu. Czym dłuższa bitwa, lepiej dla nas. Więcej was tam, kurde, na tej górce nie było. Co tam jest? Tiger, Is. No pięknie, tym Isem to pięknie gra. Tam jest Tiger. Dobra, poczekam, aż mi się załaduje pocisk. Dawaj, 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 dawaj. Nice, dobra, nice. Najlepiej grać na ten ostatni pocisk oczywiście. I wtedy mamy najszybszy przeładunek tego pocisku. No ale ja wychodzę z te takiego założenia, jeżeli mam cel, w stu procentach mogę go bić, to biję. Tak jak tutaj, no nie mam w stu procentach, gdzie gościu mi wystawi bok, no to wtedy będę po prostu strzelał. Tak jak tu. No, dawaj, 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 ojciec, dawać. Dobra. Dobra, nice, pięknie. O proszę, tutaj jest Suńka jeszcze. Tutaj jest jeszcze Suńka. Rynio zero sześć. Black Prince ucieka? Rain, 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 rain. Okej. Co tam jest? Dobra, robię to dość ryzykownie, bo jest tutaj Su, jest jeszcze sporo ogólnie niszczarek. Ale podjadę sobie tędy, zobaczymy. Jest Senjutsu. Na szczęście udało się przejechać. Dreadnought. Czekajcie.
Okej. Adamul. Gdzie jest ten Dreadnought? On tutaj chyba nie opuści działa. Mi się wydaje. Okej. Tam jest Su. Mm. Mm-hmm. Same niszczary zostały. Cześć Dawidek, siemano. Kogo nie witałem, witam serdecznie. Na razie wybaczcie, ale patrzam, patrzam, co tutaj się dzieje. Iron, Kanonen. Tamta flanka nam stanęła trochę. Czy ja dam radę tak tu przejechać, tak szybciutko na wieżę, żeby grać, czy nie bardzo? Dam, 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 dam. Fajne chłopaki, fajne, stoją sobie elegancio. Mamy trzy pociski, mamy. Jest ten Iron. Nice. Dobra, Jadwisia i tutaj jest ten wariatek. No nie powiem, potencjał jest. Brakuje nam jeszcze jednego. Tu jest.
Ja sobie poczekam. Załadujemy, bo on chyba stoi. Szybko, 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 szybko. Wy tam stójcie, nie jedźcie, nie jedźcie, on jest mój! Mój! <laughs> Raz, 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 szybko, szybko, szybko. Dobra, raz. Kurde, nie zadawałem pocisku, ale nic. Zobaczcie, jaki wynik. A gdyby nie ci, to tutaj byłoby, podejrzewam, grubo z około ośmiu. Tak więc potencjał jest, jak widzicie. Potencjał jest. Co to jest? Siódemka, tak? Nice, o to chodziło. Dobra. Nice, proszę. No mówię, gdyby nie tamci, to jakbym załadował tamten pocisk, to osiem by było. Tak więc widzicie, A M B T w pełnej krasie. Naprawdę bardzo dobra bitwa. Piękny zarobek, z asystami również. I ja na tym czołgu nie mogę go zmarkować, słuchajcie. Miałem już dziewięćdziesiąt cztery i tak cały czas mi spada. Do osiemdziesięciu sześciu i później jest z powrotem. Tak więc ładnie, ładnie. Ładna bitwa, bardzo ładna. Chyba najlepszy wynik, jeśli chodzi o ten pojazd. Wyobraźcie sobie, że w sobotę przyszła mi karta. Mam już Elgato, tą cztery K. I od soboty, kurde, nie mam kiedy ją w ogóle podłączyć, bo non stop pracowałem, a już taki byłem zmę-, zmęczony, jak wracałem do domu, że kurde mówię, nie, już nie chce mi się. Ale mam nadzieję, że jutro to zrobię, dlatego że jutro mam wolne. Tak więc zobaczymy. Miała przyjść dopiero dzisiaj, a w sobotę już mi przynieśli. Przywieźli. Tururum. Jaki jest light? Lynx. Pan Misiowy, proszę bardzo, pan Misiowy. U nas jest kolega jakiś Dymek. Dwie arty, tak? Dobra, osłaniaj mnie, Robcio. Kto tutaj gra tym? Ja pojadę na spota. Widzę nasz, nasze towarzystwo. Jest pan Misiowy. Osłaniajcie mnie. Nasi widzę do miasta, tak, jadą na odpust.
Hmm. Fajnie widzę, nasz light gra. No ale dobra, no. Spota mam, ale skąd? Dawać, dawać tego wampira, tego wstrętnego. Gdzie on się tam chowa za jakimś domkiem? Uważajcie, tam cały czas jest ta skodzianka. Znaczy skodzianka, nie skodzianka, tylko tam T V coś tam. U góry Earthshaker kampi. Kurde, jak na złość. Lighta mamy przy artach. Pan misiowy. Dobra, jadę na kontrę, na misiowego. Puść mnie, Robercik. O, coś wyświeciłem. Kurde, misiowy widzę. Korzysta, korzysta. Dymek chyba go nie może porobić, chłop. Come on. O. Kurwa. Kurczy byk mały, no. Co, kółeczko ci poszło, nie?
Super. No come on! No. Jakie to jest bez sensu z tymi kółkami. Czekajcie, tu jedzie. Ktoś go skończy? Żeby on mnie nie skończył. Dobra, nice, dzięki. Diamond, Diamond. Gdzie on był? Nie widziałem. Earthshaker widziałem, kampił na górze, ale Diamonda nie widziałem. Co to jedzie? A, ten jeszcze jest tutaj. Dobra, osłaniajcie mnie. Gdzie jest Diamond? Dobra, niszczarki jeszcze mają. Co to za kwadratowy ryj? Tam jest Jaćka. Nie gincie, panowie, tylko kurde nie gincie mi tu. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja już skończę, nie wyjeżdżajcie. Ups. Arta. Ups. Uważajcie, tam jedzie wam niszczarka na plecy gdzieś.
Co jest? Skąd? Tu jest Jadwisia. Jadwisiu, kochana, o tobie myślę wciąż. <laughs> Kwadraciasty mnie tu mierzy, tak? Skurkowaniec. Jak ja go tu ogryzę, cholera. Co? Dobra. Kurde, mega jest ten magazynek. Tak fajnie te pociski szybko wypadają. Coś pięknego. Dobra, potrzebny spot jest. Dawaj, Robcio, podjeżdżaj pod tą górę tam trochę, żeby ich wyświecić. I ten jest tu, tak? Co? Dobra. Ktoś tam z tyłu stoi jeszcze. Chyba ten med, tak? Earthshaker był. No to trzeba uważać. Ha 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 ha! Yeah! Oh yeah. No, ten jeszcze tutaj jest taki fajny chłopak. Widzę.
Czy ja opuszczę tu działo na niego? Nice, nice. osiemdziesiąt sześć. Kapitalny czołg, naprawdę kapitalny.